Skorpion z kolei dostanie taką wiadomość, zastanowi się. No jaki motyw mógłby mieć ten jego przyjaciel i kolega, żeby mu przysłać to zaproszenie? Przecież on, jak to wiadomo, że skorpion ma wszystko poukładane, zaszufladkowanych ma ludzi, więc co zrobi? Szybko odszufladkuje w swojej głowie daną osobę, przewierci ją. On nigdy nie był wspaniałomyślny, nigdy nie był bezinteresowny, nie może w to uwierzyć. No ale pogrzebie dalej, przeanalizuje wszystko, jakie tam są kruczki, co to jest za człowiek, jak stoi finansowo, przyjmie taktykę, postępowanie, gdzie będzie, jak ma działać, ewentualne trudności, jak będą w podróży, obmyśli sobie sposób radzenia z nimi i wtedy weźmie to wezwanie, ponieważ lubi walczyć, jest ciekawy świata, interesuje go wszystko, przede wszystkim to, co jest groźne, mroczne i wszystko to, co wzbudza w innych lęk, to jego właśnie to interesuje. I jedynie jaki będzie miał wahania, to ta materialna strona, bo on oczywiście nie lubi być uzależniony materialnie od nikogo i od niczego, więc sprytnie sobie wymyśli jakiś tam rewanż i pojedzie.